Hejka, witam Was w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją kosmetyków, które jakiś czas temu dostałam. Wam pokazywałam open box tej paczki i są to kosmetyki z firmy BingoSpa. Miałam okazję je przetestować przez około miesiąc i myślę, że co nieco mogę Wam o nich opowiedzieć. Także na wstępie zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz, będzie mi bardzo miło i zapraszam Was do oglądania. Dobra, więc może pokrótce Wam powiem, co ja tutaj miałam i później powiem Wam, czy coś mi się sprawdziło, czy mi się nie sprawdziło, co jest moim zdaniem najfajniejsze, co było najgorsze i tak dalej. Myślę, że taka opinia po prostu będzie najlepsza. I co? I nagrałam, jak dostałam tą paczkę, to Wam nagrałam efekty włosów. Tak, włosów Wam nagrałam przed, no i teraz Wam pokażę po i myślę, że sami sobie ocenicie, czy jest jakiś efekt, czy nie i czy to jest zadowalający. I możecie słyszeć pralkę, bo akurat odwirowuję, więc jak są jakieś odgłosy, to od razu przepraszam. No ale chcę nagrać teraz, bo oczywiście jak to zawsze, póki jest światło dobre, także nagrywamy. No i to co, później jak Wam powiem o kosmetykach do włosów, to może Wam wkleję, czy tam jakoś tak te efekty przed i po, albo na sam koniec. Dobra, zobaczymy, nieważne. To jak już jesteśmy już przy tych w sumie włosach, to miałam dwie rzeczy do włosów. Jest to szampon. Szampon serum 100% Argan Oil. I jest to szamponowe serum arganowe 100%. I powiem Wam, że wydaje mi się, że mam włosy po tym gładsze, ale też nie, może do końca nie jest zasługa tego, bo jeszcze używałam razem z tym jako taki dwupak, używałam do tego serum odżywka do włosów, też olej arganowy, komórki macierzyste z cytrusu, więc tak. I są, powiem Wam, że te włosy wydaje mi się, że są gładsze. Są gładsze, przyjemniejsze w dotyku. No, także są takie milutkie. Myślę, że troszeczkę bardziej się świecą, ale to Wam później w przybliżeniach pokażę. No i ta odżywka to po prostu serum nałożyć dokładnie, rozprowadzić na mokrych włosach, wmasować skórę głowy dokładnie, spłukać ciepłą wodą, włosy wysuszyć i rozczesać.
Także to używałam, powiem Wam, regularnie i powiem Wam, że te włosy są jakieś gładsze, wydaje mi się właśnie bardziej takie świecące. Ja mam włosy rozjaśnione, także mam mega problem z rozczesywaniem ich, a tutaj myślę, że to mi pomogło. Jeszcze jest jeden produkt do włosów, który dostałam i słuchajcie, tylko że o nim tak troszeczkę oddzielnie, dlatego że jest to skrzyp polny 100% do włosów. I muszę się przyznać, że jego powinno się stosować chyba rano i wieczorem. Rano i wieczorem spryskać włosy po całej linii długości, masować włosy i skórę głowy przez minutę, pozostawić do wyschnięcia. Surowiec kosmetyczny posiada charakterystyczny, niezbyt przyjemny zapach. I między innymi też to jest na porost włosów, a że ja obcinam te włosy i mi bardzo szybko rosną włosy i po to właśnie je obcinam, żeby mi nie rosły, bo lepiej się czuję po prostu w krótszych włosach i nie za bardzo chcę po prostu w nie ingerować, żeby one mi szybciej rosły, bo nie po to obcinam. Także używałam tego olejku po prostu jakby taką odżywkę po prostu po każdym umyciu, po prostu wiem, że się powtarzam, ale chcę Wam jakby jak najlepiej, najdokładniej to powiedzieć. No i używałam tego tylko właśnie po myciu włosów, jako taką dodatkową odżywkę. Także ja nie wiem, czy mi urosły te włosy. Mi ogólnie z reguły bardzo szybko rosną włosy, ale jeżeli komuś właśnie wolno rosną włosy, chciałby sobie troszeczkę przyspieszyć, to między innymi on nie jest tylko na to, ale między innymi skrzyp polny jest na porost włosów, także na pewno dla takich osób, którym wolno rosną włosy, się to przyda. Ja tak jak mówię, ja mam dużo włosów, mi bardzo szybko rosną te włosy, także niekoniecznie to używałam, ale tak dostałam od firmy, także przetestowałam. No i zobaczycie w efektach przed i po, czy faktycznie mi te włosy coś urosły, czy nie. No tak jak mówię, ja jestem z sobą codziennie i nie widzę tej różnicy, ale myślę, że na tych porównaniach też zobaczę. Mamy teraz tak, dwie rzeczy do twarzy i powiem Wam, że z tego jestem bardzo zadowolona. Jest to peeling do twarzy, peeling błotny do twarzy z kwasami AHA i Wam powiem, że on jest taki, wygląda jak błotko, ciemny. O, jest taki ciemny jak błoto i po nim moja buzia jest taka gładziutka. Jak sobie zrobię ten peeling, to mam taką fajną, taką napiętą twarz, taką gładziutką, więc naprawdę to jest bardzo fajne, to daje radę, więc to Wam naprawdę polecam. Mi się to sprawdza. I Wam tutaj też przeczytam. Aha, i wszystkie oczywiście linki do tych produktów będziecie mieć w opisie i link do strony. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko znaleźć i że wszystko jest tak jeszcze dostępne.
I tu musicie rozprowadzić peeling twarzy i szyi, omijając okolice oczu, delikatnie masować skórę i spłukać wodą. Tak po prostu jak każdy peeling. Myślę, że jest to bardzo fajne. Ten peeling jest naprawdę bardzo fajny. Tak samo jak i jestem zadowolona z 100% olejek spa do pielęgnacji twarzy. Zawiera olejek arganowy, olejek ze słodkich migdałów, kolagen i witaminę E. Z tego też jestem również zadowolona. Moja twarz jest po tym olejku, stosuję go codziennie na wieczór przeważnie. A dzisiaj powiem Wam, że zastosowałam go przed makijażem i patrzcie, moja skóra się po prostu tak ładnie świeci, ma taki po prostu dodatkowy glow, wydaje mi się, że pod makijaż też to jest bardzo fajne i dopiero teraz po prawie miesiącu wpadłam na ten pomysł, jest taka rozświetlona, a ostatnio była po prostu moja twarz taka szarawa i jak nakładałam każdy podkład, to po prostu on mi się ważył, rolował i tak dalej, i tak dalej, a tutaj proszę bardzo, wydaje mi się, że jest taka promienna. No oczywiście nie, pomijam rozświetlacz, który mam, ale powiem Wam, że jest fajny i dajecie po prostu 3-4 krople i rozprowadzacie sobie na całą buźkę i dekolt, szyję, dekolt, także jest to super produkt, też mi się sprawdził. I ostatnia rzecz, którą mam, jest to produkt do ciała. Jest to masło do ciała, brzoskwiniowe masło do ciała z olejkiem z bambusu. No, z bambusu. I powiem Wam, że używam go kilka razy, a patrzcie, że zużycie jest po prostu minimalne. On jest tak gęsty, takie po prostu fajne masełko. On jest trochę jego wystarczy. Ja mam tutaj troszeczkę. Ja sobie rozprowadzę to na całą rękę. Jeszcze mi zostaje. Pięknie pachnie, jest takie typowo gęste masełko, dużo go nie potrzeba. I no, powiem Wam, że tego akurat wydajność jest bardzo fajna, bo używałam parę razy, a jest go wciąż sporo, także ładnie pachnie, polecam też to masełko, fajne, mi się też sprawdza. Także mi się sprawdza, ładnie pachnie, robi to, co ma robić, nawilża skórę, jest wydajny, także tak. I to są właśnie wszystkie produkty. Teraz Wam może wkleję efekty przed i po i później Wam powiem, z czego jestem najbardziej zadowolona, a z czego może najmniej. Dobrze, więc teraz uwaga, macie efekt przed moich włosów i za chwilkę zobaczycie po.
Dobra, to już widzieliście, teraz sobie sami ocencie, ja dopiero zobaczę, jak będę montować ten film. I najbardziej zadowolona, wydaje mi się, jestem z, o dziwo, z dwóch rzeczy. I to są w sumie rzeczy do twarzy, z olejku do twarzy i z tego peelingu, ale jeżeli bym miała wybierać, to chyba ten peeling naprawdę robi robotę. Jeżeli macie właśnie jakieś zaskórniki i tak dalej, to to robi robotę, a wydaje mi się, że już to i to, to działa cuda, więc jest bardzo to fajne. Najmniej, aczkolwiek spodobało mi się to, ale to chyba tylko ze względu na to, że tak jak mówię, mi włosy i tak bardzo szybko rosną i nie chciałam przedobrzyć, żebym za chwilę nie musiała jechać ich obcinać do fryzjera, także wydaje mi się, że tutaj tylko przez to jest jakby najmniej u mnie oceniony, ale i tak jakby w sumie nie mogę powiedzieć 100% o tym produkcie recenzji, bo go używałam najmniej, no bo właśnie w sumie, no tak jak mówię, no bardzo szybko mi rosną włosy, ale myślę, że takiej osobie, która chce, żeby te włoski urosły, ten skrzyp polny 100% na pewno się sprawdzi. No, więc to by było na tyle. Polecam Wam ogólnie z firmy BingoSpa. Możecie sobie wejść, pooglądać. Mają też dużo promocji, wysyłka jest bardzo szybka, także tak, no i oczywiście jest to film sponsorowany. Ja te kosmetyki dostałam od tej firmy. Bardzo dziękuję firmie, że mogłam je przetestować i naprawdę jestem zadowolona. Więc ja teraz się biorę za nagrywanie efektów po moich włosów, z bliska Wam to nagram, a już chciałam się z Wami pożegnać. Jeszcze raz dziękuję firmie, że mogłam przetestować produkty i właśnie tam znajdziecie właśnie wszystko i do włosów, i do ciała, i do twarzy, i jakieś tam spa, i na celulit, i na rozstępy, na wszystko. Po prostu tam co tylko chcecie, to znajdziecie, także przyjrzyjcie sobie. Ja się z Wami żegnam i nagrywam teraz efekty do tego filmiku. Pa, pa.